Halo?
Halo, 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 ho, wbijaj.
Hejka.
Cześć, Navcia.
Na co?
E, wy tą gierkę, co podesłałem jako ostatnią. Just Act Natural.
Jej nie, nie ściągnęłam jeszcze, man.
Ale ona jest malutka, sekundę to
A ona nic nie waży.
Okej.
będzie. Ja skoczę do łazienki w tym czasie.
Okej.
Connecting.
Nie wiem, o co chodzi.
A zagramy jeszcze potem w Speedrunnersów?
Speedrunnersy? Ja bym pograł.
No.
Ja bym zagrał w Speedrunnersów bardzo.
Ja też.
O, Speedrunnersy.
Dobra, już mam.
No, jestem ciekawy, na czym to będzie polegać. To podobno jest jak Spy Party ta gierka.
Co to jest Spy Party?
Tylko że jest na wiele osób.
Że musisz znaleźć agenta, agent musi wykonać e, misję po kryjomu.
Ja nie znam. A, okej. Już się Speedrunnersów nie mogę doczekać. Mega lubię tą gierkę.
Speedrunnersy, gra życia, jest cudowna.
Pepo Wish.
Ja uwielbiam Speedrunnersy, jedna z najlepszych gierek.
To prawda.
Blady już szuka, co można kupić tutaj.
Jezu, co to jest?
<laughs>
Jaka dziwna gra.
Plastelinowa albo modelinowa.
No. No.
No, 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 no. O, Blady jest ready. Matrix jest ready, a Navci nie ma.
E, to jest jakieś, jakiś pokój, prawda? Tutaj? Już
Tak, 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 to ci
Mhm.
wbijam, już wbijam, no.
wysłałem.
Ej, są tu jakieś skiny? Ja tu nie widzę żadnych skinów. Co, co to czat mi gada, że jakieś skiny są?
Fuck.
On szuka skinów, chłop.
Kiedy streamuję?
No tak, bo myślałem, że jakieś D L C są płatne, ale się zawiodłem.
Jakieś dwa lata prawie.
<laughs>
Seeker items, hider items.
Dobra, ready.
E, I'm ready.
Dobra, lecimy z tą grą, dawajcie.
A możecie...
A wpatka
Wpadka.
A, a możecie wytłumaczyć, o co w niej chodzi?
kiedyś wróci, czy nas opluwa?
Nie wiemy.
Nie wiemy.
A.
<laughs>
Wpadka! No nie wierzę, wpadka sobie gdzieś poszła.
Ile trwał przedłużany? dwieście sześć godzin.
Karygodne zachowanie, żeby tak wychodzić podczas swojego streama. Ja na przykład w momencie, kiedy streamuję, to ja się przygotowuję, że mocz będzie trzymany przez cały stream. A jakbym robił przedłużany, to bym kilka dni nie sikał, żeby tylko widzów nie olewać.
Jasne, jasne. To by ci moc, mocz do głowy uderzył.
Do czego?
No specjalnie powiedziałam do głowy, a nie do mózgu.
O, jest.
Mhm. O, przyszła.
Wszystko usłyszałam, napisałam nawet na czacie moją opinię na twój temat.
A pytał.
Dobra.
O, okej, okej, okej. Jesteś snajperem.
Co jest?
Jak tu można przybliżać jakoś?
Przybliżać? Boże, co to jest? Ej, czuję się jeszcze bardziej pijana, jak w to gram.
<laughs>
Dobra, bo to chodzi o to, że wy chyba musicie jako ludzie zbierać jakieś, bo ja wiem...
Skąd ty znajdujesz te diamenty, Navcia?
Z dupy wyciągam.
Ja w ogóle nie widzę, jak te diamenty wyglądają.
No kurde, właśnie chyba tak, bo nie ma tutaj nigdzie żadnych.
Ja też nie widzę żadnych diamentów.
Też nie widzę.
Skąd ona diamenty znajduje?
Nie mam pojęcia.
A pod X-em y, możecie zmieniać jakby postać.
Tadeuszu, nigdy mnie nie złapiesz.
Pod X-em co mogę?
W sensie my jako ha- hiderzy możemy sobie zmieniać wygląd.
Boże, gdzie ja jestem?
A mam jakieś super umiejętności?
Co to jest za gra?
Ale Blady, jesteś frajerską chmurą, dosłownie.
Ej, czemu mój nick jest odwrócony? Halo?
Co ja mam robić w tej grze?
Bo to, żeby inni gracze dobrze wiedzieli.
Ktoś mi powie? Czemu mi znowu jakiś...
Wyzywać Bladiego, wyzywać Bladiego.
Bladi, ty...
Dobra, strzeliłem do kogoś.
Frajerska chmuro, nigdy mnie nie zabijesz.
Już kogoś załatwiłem.
Mnie nigdy nie złapiesz.
Okej.
Ale zbieram diamenty pod twoim nosem i ty niczego nie widzisz. Ty kurde.
Headshot! <laughs> No, trzeba było.
Okej, okej.
Dobra, Navcia, zniszcz go, zniszcz go. Specjalnie odwróciliśmy jego uwagę.
Kurde!
<laughs> Tylko ja jestem szukającym?
Chyba...
Tak.
Tak.
O kurde.
Navcia, co poszła se na awka i wróciła.
Czyli muszę mieć sokoli wzrok. Dobra. Ej, szczerze mówiąc, to trochę nie ogarnąłem totalnie, co tu się robi.
Okej, czyli...
A ja mam jakieś umiejętności oprócz strzelania?
Ej, wygrałam
Tak, na X-ie.
Xem chyba.
jakimś cudem.
Nie, ja chyba wygrałem.
Nie, nie wygrałeś.
O mój Boże, teraz ja jestem snajperem.
A teraz ja jestem tym, jak to się nazywa, chodzicielem.
Chodzicielem.
No.
Ale dym, co jest?
To ja tak zadymiłam.
Zadymkę zrobiłaś fiu-fiu.
Jezu, co to jest?
No.
Ale dymy! O, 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 o.
Ale dymku...
Wpatka widzę, że ma dzisiaj dobry humor.
A w sumie nie powinna być. <laughs>
<laughs>
Kurde, nie trafiłem.
No niestety, nikt nie mówił, że jest łatwo trafiać w tą grę.
Oj, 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 myślałem, że w drugą stronę, ale to zło było.
Ale to jest, ale to jest mała mapa.
No, jest giga mała.
No właśnie, to strasznie mała mapa.
A dobra, to z tej strony to ja w ogóle nie widzę. Ja w ogóle tych diamentów nie widzę, gdzie one są.
A tu są jakieś diamenty, szczerze mówiąc?
Ta, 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 musisz je zbierać.
Ja tu szczerze mówiąc, z perspektywy...
Ej, a możemy iść na speedrunnersów?
Cichaj, Navcia, baw się grze.
Ej, zajebista giera, Nawka.
No, mi się podoba, tylko...
A na to. Blady mówi, że super.
No właśnie, dobra gra jest, a ty jak zwykle już chcesz kończyć zabawę. Jak tu żadnych diamentów nie ma na tej mapie!
No nie ma, ja chodzę w kółko i nie mam.
Nie, no nie wierzę. Ja od godziny chodzę i szukam diamentów.
Ej!
Eluwina!
A!
Widziałem cię!
No nie!
Ty to ta lata...
<laughs> Łatwo.
Ty to ta lata... A, to ty to latająca ta wieżyczka, okej.
Ta, jestem latającą chmurą.
O, ej, czemu na tej mapie
Blady ma pomysł.
Kurde, ale emocje.
Frajerską chmurą.
diamentów nie ma? O co chodzi w ogóle?
<laughs> Ale narzeka.
No narzekam, bo ja chodzę przez mapa jest, ten, ma pięć centymetrów, a tu ani jednego diamenta nie znalazłem.
Bez płaczu już, okej?
No smutno mi po prostu.
Radia, podskocz, podskocz, podskocz.
O, biedny.
Nie ma, nie da się skakać chyba w tej grze.
No to super.
Nie, no, aż mi się wierzyć nie chce.
Nie, a nie było diamentu.
Czemu zamykam w kolejnej grze? Co się dzieje?
Ja też.
No, cóż.
Razem zamykamy chociaż.
No, żadnych diamentów tu nie było.
A, już Guess Who w Garry's Modzie byłoby lepsze.
Jaki niebieski słup światła?
To za gierka?
Nigdzie nie było żadnego niebieskiego
No
Blady, kiedy
słupa światła.
masz pod streamem.
powrót do Garry's Moda organizujesz?
No kiedy chcesz, Mandziu, powiedz tylko termin.
Kiedy powrót do Among Usa?
No nie wiem.
Pod koniec miesiąca.
No, jak wyjdzie, jak Submerge da, wypuszczą. Jak wypuszczą grę z tego mapę sub, Submerge, to będziemy grać na niej. Bo to jest nowa mapa.
Dobra, dawaj, dawaj.
Czyli za rok.
Nie, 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 bo to gracze
Dawaj, lecimy.
Koniec lipca.
robią, to gracze robią.
A gracze robią trochę szybciej ich Navcia niż twórcy.
Okej.
Oho!
No skąd już masz?
Łatwo, easy clap.
Ej!
Oj, chyba Navcia strzela do kogokolwiek.
Bloody, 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 nie, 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 nie. Bloody, to było oczywiste.
Niestety, przykro mi, Mandziu, też muszę mieć trochę punktów.
Wpatka ma blond włosy.
No, actually, nie mam.
Kurwa.
<laughs>
<laughs> Ta, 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 ta,
Awkowała, awkowała tam.
Dobra, rzeczywiście bym poszedł na speedrun.
ta, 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 ta. Dobra, dokończmy tą rundę. Świetnie.
Po tej rundzie, ale po tej rundzie, po tej rundzie.
Nie, nie!
Zaczęło mi, zaczęło mi się podobać ta gra już.
Teraz to da.
Jest kozacka, Mandziu.
Ej, ta gra jest fajna!
No właśnie, czemu
Jeszcze na
<laughs>
nie chcesz już w nią grać?
osiem, na osiem osób może być śmieszne, ale no ta
No.
Na osiem osób byłoby to ciekawe.
grafika to...
Jest kozacka.
Dobra, Bloody, to zorganizuj porządny powód do, e, powrót do Garry's Moda, tylko będzie trzeba nowe rzeczy tam znaleźć. Bo największy problem jest tego w Garry's Modzie, że jak na przykład jest T T T, to ciężko jest tam zrobić cokolwiek ciekawego. Jest tam jakaś opcja, żeby to było ciekawe ponownie?
Eee, no to można dawać tak jak było w tym Among Usie, czyli dodawać Jackali, Jesterów i tak dalej.
Naprawdę?
No tak, jest przecież cały mod taki.
Jest coś takiego w Garry's Modzie?
Tak, już dawno. Że może...
<gasps> To dlaczego my w to nie gramy?
Że mo...
Ja nie wiedziałem, że są nowe klasy w Garry's
Że mo...
Co?
Jest, jest coś takiego, też jest taki właśnie Town of Salem, że można Jestera dodać, Jackala, i inne klasy dodawać do Garry's Moda.
Modzie. To w sierpniu wracamy z Garry's Modem. To ustalone, mega.
Czyli to koniec tej gierki, tak? No dobra.
Ta, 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 go speedrunnersi. Kto gra w speedrunnersów?
Dzisiaj,
Dobra.
Jedna osoba nie gra.
dzisiaj nadrabiamy wszystkie gry.
Ja nie gram, bo ja bo stream,
Dobra.
Ja mogę zagrać.
streamka lecę, także popo.
Ja mogę zagrać, tylko
Siemka Mitrix.
Pa.
musicie mi przypomnieć e, sterowanie, bo jak zwykle nie pamiętam.
Spacją się skakało, X-em się... Nie pamiętam co. O, coś będzie trzeba sobie przypomnieć, jak się zacznie grać.
Zaproś znajomych.
Ja nie pamiętam, jakie było sterowanie, pamiętasz?
Ja gram na padzie.
<laughs> O nie, o Jezu.
Oj, oj nie, nie mamy z nią szans.
Nie, nie grajmy z tą cheaterką.
Nie, nie, Boże, na padzie, fuj.
<laughs> Ale was zaraz dojadę.
Ta, ta, padzie, u. A ręce myjesz po tym?
No.
Dobra,
To
I też mam
zapraszacie?
dobrze, to dobrze,
ręcznik.
Zapraszasz? Weź
Ta.
no, no.
zapraszaj.
Blady, ja ciebie mam? Nie mam ciebie.
No jak nie masz, to ja dołączę do ciebie. O, i wyszedłem przez przypadek.
A, mam, mam, mam.
A.
Dobra, nieważne.
No kurde! Próbuję Steama zamknąć i escape'em i mnie wychodzi. Wyrzuca mnie, co za bezsens. Dobra, udało się. Dołączyłem do ciebie?
Nie.
Ja pierdzielę, co za bezsens. Ej, łapiecie, że próbuję Steama otwieram?
Shift tab i ten. I wchodzisz po prostu.
Tak. Dobra, nie wiem, weź zaproś mnie jeszcze raz, bo coś nie mogę dołączyć się z jakiegoś powodu. A nie, dobra, jesteś.
A, dołączyłeś, jest git.
No, dobra.
Turu, tu, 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 tu.
Nie wiem, nie chce mi się pobrać, mam jakiś postrzęp.
Te wymówki tylko po to, żeby nie zagrać.
A jasne, jasne.
No nieźle.
Po prostu, naprawdę, jak ja byłam rewelacyjna w poprzedniej gry w porównaniu do tego, co teraz się będzie działo.
<laughs> A, nie, no nie,
<clears throat> Naprawdę, naprawdę, i to nie żartuję.
Mnie zastanawia jedna rzecz.
na pewno nie będzie tak źle.
Dlaczego speedrunnersi mają opcję grafika, jakość normalna, słaba, off?
<laughs> Off. Dobra, to na samym
A może ty napierdzieć?
A,
początku, na samym początku sobie ten, popatrzymy sterowanie, tak?
Ta, ta, ta. O, jaką mapę ja chcę? Tak, tak, tak. Z, X, C i spacja. I uwaga, stop, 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 nie biegniemy. Z to jest skok, X to jest...
a C co to było?
Yy, o, X to jest od białych powierzchni, że możesz się na nich, wiesz. I C to jest item. Dobra, uwaga, trzy, cztery, go, go, go!
Ej, jak się... Od białych powierzchni? Co to było? Bo nie, ja nie pamiętam.
No tutaj masz, że się możesz przyciągać, nie?
T C. Ale co to było ten? Jakby...
O, dobrze.
T C.
No ale poczekaj trochę, Mandzio.
Nie wiem.
O!
Co, co?
Co?
<laughs> Na co ja mam czekać?
Na ludzi.
O, nie!
Dobra, lecimy.
Siema, Navcia.
Nara.
O, nie tak.
Ja chciałam wam dać trochę fory, ale widzę, że nie bawimy się tak.
Dobra, lecimy z tym. Gdzie tam fory? Tu jest zwycięstwo za wszelką cenę.
Okej, okej.
O ty w mordę jeża. Nie, zaczekaj, Mandzio! A już się gonię! Nie!
Żegnaj, Bladuszu! Oj, jednak nie. O nie!
Zostaw tą tacę, Bloody.
Bladuszu, poczekaj, poczekaj, poczekaj!
Mówisz?
<laughs> Ale zapierdzielasz.
O cholera!
Nice.
Nie!
<gasps> Bloody!
Zatrzymaj się!
<laughs> Tak!
Ale mi zrobił.
<laughs> Ale się udało, udało się, udało się.
Kurde. Dobrze to użył, no. Ej, ale patrzcie, ja cały czas niosę alkohol ze sobą w ręce. Taki jestem. O nie wiem, jak to zrobił. No ich nie zdążę już. Ajajaj. Ja nie potrafię.
O nie, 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 nie. Dobrze, dobrze.
No, zniszcz go, Navcia.
Staram się.
O nie, o nie, o nie. Nie mam boosta.
A!
<laughs> Ten sam błąd.
Nie, nie, nie!
A tak!
<laughs> Dobrze, dobrze.
Jak cię Mandzio zrobił, niewiarygodne.
Ty spoceńcu, nie wytrzymam zaraz.
Dobra.
Dobrze, pamiętam jak się w to grało. Wpadka musi się odbijać od tych ścian!
Kurde.
Od białych ścian się odbijasz na boki, bo możesz się na nich kręcić, a od...
O ja pierdzielę.
jeżeli jest białe na suficie, to wtedy używasz X.
No bez jaj! Leciałem za wami! Co za bezsens. Nie ma łatwo.
O nie, pierdzielona skrzynka.
Dobra. Pa Wpadka ogarnie.
Z takim tryhardem od razu wpadka się nie nauczy.
To ja mogę grać mniej tryhardowo.
O!
No przydałoby się spoceńcu.
<laughs> No niestety. O i lepiej się pospiesz, Pat, ten Navcia.
On dalej. Dobrze.
Nie wytrzymam z tobą, ty jesteś taki spocony, masz jakiś ręcznik?
<laughs> Navcia, musisz się ten ogarnąć bardziej.
Jak zła jest!
No ja pijana jestem!
Jaka jest zła!
Dobra, Navcia, dasz, damy radę, no.
Ja już spokojnie, ja teraz będę grać
Teraz się uda na pewno.
Ja, ja słuchajcie, wy, wygrałam, znaczy, ta, wygrałam, wygrałam, wypiłam jednego drinka.
spokojnie, obiecuję.
Po prostu była jego ulubiona mapa, dlatego. Była jego ulubiona mapa i dlatego tak dobrze mu poszło.
Dobrze. O ty krzyż, kurde!
O nie, pad mi się wyłączył.
Ale pięknie zrobione.
O! Wpadka, użyj umiejętności!
No nie, pad mi się wyłącza!
Dobrze!
No pad mi się wyłącza!
Dobrze, dobrze, dobrze!
Co jest?
Umiejętność! Umiejętność, dowal go! Doj!
Dobrze!
Nie umiem, nie umiem.
Bladeusz górą, ale dobrze, spokojnie.
Nie, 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 ja to dobra, to ja się na to nie zgadzam, Blady nie może wygrywać, w sensie, przepraszam bardzo, ale to jest przesada.
<laughs>
Są jakieś... O, ty, co wy robicie?
O ty! O ty!
Ha, Essa z tobą.
Nie mogę! Nie umiem się nauczyć, kto jest co, ale dobra.
O nie! Złapałaś mnie!
Ja cię złapałem, Mandziu!
A... No to mówię, mało kto wie, ale Bladeusz w niektórych uniwersach był kobietą.
Ale nie wiem, czy wiesz, ja jestem tym kelnerem, gałganku! <laughs>
Dobra! Cuuu, ale unik!
Nie!
Nie! O, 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 biegnij, biegnij, kotku!
Monkę!
Nie!
Nie!
Nie, nie, nie.
<laughs> Nie tym razem.
Oj, oj, oj.
Ke...
Ej, nie może tak być. Wpadka, masz boosta full, spację przytrzymaj.
Dobra, chyba się rozgrzałem już wystarczająco.
<laughs> Czuję się jak niepełnosprytna, naprawdę.
O nie, ale się zaciąłem.
Jak co się czujesz, Navcia?
Jak niepełnosprytna.
No ale żeż ty tą jedną skrzyneczkę. Śmieciu ty! Oj, nie wyszło trochę.
Nie!
<laughs> Kurde!
Dobrze, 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 dobrze.
Nie, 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 nie. Kurde! No to możecie to wygrać. Ach, zabili mnie.
<laughs> Dobrze.
No, kieta mnie zabiła.
No nie, no już spadłem w dół. O, come on.
No, ładnie, ładnie.
Wpadka? Trifi?
Nie tylko ją strifowało. O Jezu, dobra.
<laughs>
Navcia, musisz to wygrać. Nie może, nie może on wygrać. On nie może tego wygrać, po prostu.
Postaram się.
Nie, nie zgadzam się na to, proszę ciebie. Dowal mu. Pięknie. Bardzo dobre ruchy.
O nie, zaraz mnie wiesz!
Super. No i brawo, brawo, widzisz?
Łatwo.
Ojojoj. Kurde, tak blisko zwycięstwa!
Trifi, wpadka? Ej, no poczekajcie na wpadkę. Stop, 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 bloody!
Poczekaj, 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 Bloody.
Nie
Bloody!
No
No
wyciągnął koksem!
Bloody, ty
czekaj!
To jest koksem!
tryhardzie! Jaki spoceniec, zaraz się zżygam.
Nie, sorry, bo robiłam coś, przepraszam.
Bloody, zaraz się zżygam.
<laughs>
Zżygam się.
O, Bloody!
Przecież to poczekałem na was chwilę! Co wy chcecie?
Ale nie na nas!
Gówno poczekałeś, na wpadkę nie poczekałeś.
No poczekałem na was!
Tak, gówno poczekałeś.
Nie, nie, dobra.
No tak, poczekałem, a wy jeszcze wąty macie, nie wierzę!
Ta, ta, poczekałeś, co nie?
O, wąty mamy, no,
Ale poczekał.
Kurde, wyprzedzili mnie i jeszcze wąty!
ale, ale poczekał.
<laughs>
No, specjalnie zwolniłem, a jeszcze pretensje mają.
Ta, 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 ta.
No, wyprzedzili mnie jeszcze, że nie poczekałem, no. No nieźle.
Nie!
No w, o, w jakim miejscu ty to użyłeś? O nie. O, dobra, żyję! Nie pozwolę wam tego wygrać. O nie! O!
Ale zły timing, Navcia.
Tak.
Nie! Nie, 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 nie! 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 No brawo!
Nie, tym razem!
Brawo, Mandzio, zabiłeś nas.
<laughs> Bladeusz!
Brawo, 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 brawo.
Dobra, dobra, już, już na mnie nie rzucaj, okej? Nie moja wina, że ten pajac nie poczekał wtedy.
<laughs> Przepraszam bardzo, wygraliście tamtą rundę.
Nie wytrzymam, nie wytrzymam.
<laughs>